per dirlo Crocodillo tra la rola stiamo già Fajnie, żeby się nie spadły. Wiecie, że ja bardzo lubię kosmetyki z marki Erborian i jakiś czas temu przyszła do mnie linia Ginseng Mam tutaj BB cream w kolorze nude. Mam tutaj krem wygładzający drobne linie i zmarszczki do twarzy oraz krem pod oczy wygładzający drobne linie i zmarszczki zmniejszające te linie. Także już wam pokazuję jak to wszystko wygląda w zastosowaniu. Zacznę od kremu pod oczy Denseng Power Eye i powiem wam, że on jest po prostu rewelacyjny dlatego, że on zapewnia długotrwałe nawilżenie. To się tak da od czuć, e, niweluje delikatne tutaj linie pod oczami. Z każdym dniem e, zauważycie, że Wasza opuchlizna, cienie pod oczami są mniejsze, także na, naprawdę to jest bardzo widoczne. Ja kocham po prostu markę Erborian za to, że Cokolwiek nie nałożymy na twarz, to bardzo szybko widać właśnie ten efekt. No i ta linia jest po prostu sztosik. Także najpierw nakładamy ten krem. Tutaj e, mamy ten krem nascony rzęszeniem. Jest to ekspercki koreański składnik, który odpowiada właśnie za e, niwelowanie oznak starzenia się skóry. Nakładamy. I na ten krem pod oczami nakładam sobie krem do twarzy z tej samej linii Ginseng. Jest świetny, pięknie pachnie, ma bardzo bogatą konsystencję, natomiast nie zostawia takiego tłustego filmu, takiej tłustej skóry, lepkiego wykończenia. Jest naprawdę rewelacyjny i po 28 dniach używania już możecie zauważyć właśnie, że fajnie redukuje te zmarszczki. Nie powiem wam, że moje hormony robią swoje teraz. To może być widoczne no na buzi. Natomiast nawilżenie mam na najlepszym poziomie. Bardzo mam mięciutką i fajną skórę, więc to mnie bardzo cieszy. I następnie nakładam BB Cream, również z linii Jeanseng. Czy wy widzicie tą różnicę? Ja tutaj nic totalnie więcej nie dodałam, tylko właśnie ten BB cream. Ja mam w kolorze nude, nie ma zaczerwienień, nawet te pryszcze, które tutaj były takie mocno, bo się fajnie przykryły. No jest on rewelacyjny. I w momencie, gdy na przykład nie wiem, nie mam jakiegoś wielkiego wyjścia, nie chcę się malować, to nakładam ten BB cream i on jest po prostu spełnia moje oczekiwania. Czy Wam pokażę jak ta cera wygląda w takim naturalnym świetle, nie ze sztucznym światłem. W ogóle nie ma plam, a czasami ja po różnych BB Krymach, CC Krymach i innych rzeczach miałam po prostu bardzo dużo plam na, na twarzy, a tutaj zobaczcie tego nie ma. Efekt jest naprawdę zadowalający.